Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ja tak chciałam się podzielić tym, co przeżywam, czytając Słowo Boże. Już kiedyś troszeczkę opowiadałam może. Czytałam teraz Ewangelię Mateusza i czytałam właśnie z przykładu Piotra Zaręby. I w 18 rozdział od 21 wersetu. Tutaj taki jest nagłówek, lekcja o przebaczeniu. I to słowo na nowo bardzo mnie poruszyło i po prostu tak jakoś dogłębniej, chociaż każde słowo, które wychodzi z ust Bożych, jest ważne, ale jakoś to słowo bardzo mnie tutaj poruszyło, bo jest po prostu, mam w otoczeniu osoby, którym też ciężko jest przebaczyć. I chciałabym najpierw przeczytać może ten fragment od 21. Wtedy podszedł Piotr i zapytał: Panie, ile razy mam wybaczać mojemu bratu, jeśli zgrzeszy przeciwko mnie, czy aż do 7 razy? Jezus odpowiedział: mówię ci, nie aż do 7 razy, lecz do 70 razy 7. <clears throat> Dlatego Królestwo Niebios przypomina pewnego króla, który postanowił porządkować rachunki z poddanymi. W trakcie tych porządków przyprowadzono mu jednego dłużnika winnego 10 000 talentów. A ponieważ nie miał z czego oddać, król polecił go sprzedać wraz z żoną, dziećmi oraz całym dobytkiem i w ten sposób odzyskać pożyczkę. Zadłużony sługa padł jednak na kolana i zaczął prosić: okaż mi cierpliwość, oddam ci wszystko. I Pan zlitował się nad nim, uwolnił go, a dług umorzył. Ułaskawiony dłużnik wyszedł i wtedy spotkał kolegę, sługę, podobnie jak on sam, który był mu winien 100 denarów. Doskoczył do niego, chwycił go za gardło i syknął: oddaj, coś winien. Kolega zaś padł na kolana i zaczął prosić: okaż mi cierpliwość, oddam ci wszystko. Lecz ułaskawiony dłużnik nie przystał na to, przeciwnie, doprowadził do uwięzienia kolegi na czas spłaty długu. Gdy inni poddani dowiedzieli się o tym, co zaszło, zrobiło im się przykro. Poszli też i o wszystkim, co się stało, dokładnie opowiedzieli Panu. Wtedy król wezwał sługę do siebie i zarzucił mu: ty niegodziwcze, umorzyłem ci cały dług, dlatego że mnie prosiłeś. Czy i ty nie powinieneś zlitować się nad swoim kolegą, tak jak ja zlitowałem się nad tobą? I rozgniewany wydał go dozorcom więziennym, by zajęli się nim, dopóki wszystkiego nie spłaci. Podobnie mój Ojciec w niebie uczyni z wami, jeśli któryś z was z całego serca nie wybaczy swemu bratu.
I tutaj właśnie to są słowa Pana Jezusa. I Pan Jezus mówi, że Królestwo Niebios przypomina pewnego króla. I król wezwał tego dłużnika i tutaj ja się zastanowiłam, bo tutaj podane było, że król mu darował 10 tysięcy talentów. No i tam poszukałam sobie teraz w tych dostępnych rzeczach, że 10 tysięcy talentów to było 60 milionów denarów. I okazuje się, że to była tak duża kwota, że po prostu człowiek musiałby, jeśli by pracował 300 dni w roku, musiałby pracować 200 tysięcy lat. I jakie to jest podobieństwo? Pan Jezus mówi o swoim królestwie i o Królu Królów, o sobie, prawda, jaki On jest miłosierny. I naprawdę ja myślę, że Żydzi tym bardziej rozumieli to, bo oni po prostu <laughs> posługiwali się nie tymi talentami, to była ich ta, brakło mi słów, waluta. I tutaj właśnie ja sobie pomyślałam o Jezusie. Jezus nam darował tak wiele. Po prostu, żebyśmy całe życie, nie wiem, chodzili do kościoła, odmawiali różańce, pielgrzymki, nie wiem jeszcze, co byśmy mogli robić, to i tak nie spłacilibyśmy tego swojego długu względem Boga. I jeszcze przyszła mi też taka myśl, prawda, że ten dłużnik, ułaskawiony dłużnik, któremu ten król darował tak wiele. I ja sobie pomyślałam tak, przecież on powinien wyjść od tego króla i po prostu być radosny, wesoły, prawda? Bo król darował mu tak wiele, powinien się tym dzielić z każdym, kogo spotkał. Nawet tego swojego dłużnika, którego spotkał, powinien mu powiedzieć: król mi darował tak wiele, co ten dług twój znaczy? Daruję ci go, prawda? <laughs> Ale tutaj pisze całkiem inaczej. I dlatego po prostu zachwyca mnie to, jakie jest serce Boże. On nam daruje tak wiele. A tutaj jest właśnie tak, jakby to się odnosiło do nas, nie ludzi, że my po prostu nie przyjmujemy tego, że Bóg nam darował tak wiele. Nie idziemy z tą radością do ludzi, z tym przebaczeniem w sercu. Bo przecież skoro Bóg nam darował tyle, To my mamy to samo przebaczać, prawda, i darować, bo no, serce Boże jest niesamowite. Miłość Boża jest... Ja się zachwycam po prostu, coraz bardziej to wszystko do mnie dociera, że Jezus darował nam tak wiele. On położył swoje życie za nas, a my po prostu nie możemy z serca jakichś uprzedzeń się pozbyć, ale to wszystko po prostu też nie damy rady sami, bo ja też mówię na podstawie swojej, prawda, że ja to przeżyłam, że też miałam nieprzebaczenie w sercu, jakąś złość, ale nie damy sobie z tym rady sami, tylko musimy się udać do naszego Króla Królów. On nam odpuści, On nam pomoże po prostu, jak Go prosimy, że Boże, przebacz nam, bo my nie chcemy tego trzymać w sercu. To nas gnębi, to nam odbiera tą radość, a przecież my jesteśmy ułaskawieni przez Boga. On nam darował dług, On na krzyżu powiedział, wykonało się. Dlatego tak ważne jest, abyśmy sobie przebaczali, abyśmy nie trzymali tego w sercu, bo powiem wam, że cudownie jest, jak idziemy do Chrystusa, jak Mu o tym mówimy i On nas od tego uwalnia. Jak to serce jest po prostu uwolnione, czyste, radosne. Ludzi widzimy całkiem w innych kolorach, prawda? I po prostu czujemy, że to serce czy to sumienie nasze nas nie oskarża, że po prostu z Bogiem cudownie żyjemy, z radością wychodzimy każdego dnia do pracy, czy do ludzi, czy do rozmów. To jest naprawdę wspaniałe. Bo kochani, ja sobie tak pomyślałam, że <laughs> nigdy bym nie chciała, jakbym stanęła przed królem, królem królów, Panem panów i usłyszeć: ty niegodziwcze, umorzyłem ci cały dług, czy i ty nie powinieneś się zlitować? Dlatego tak ważne jest właśnie, żeby nie trzymać tego nieprzebaczenia w sercu, żeby po prostu to własne ja, ten egoizm, żeby z pomocą Bożą po prostu zwalczyć w sobie i poddać się temu Słowu, bo Słowo Boże jest cudowne, ono nas uwalnia od każdego grzechu, od każdej naprawdę w sercu trzymanej jakiejś takiej rzeczy, bo wiem, jak kiedyś po prostu nawet ktoś coś mi powiedział, czy o mnie źle mówił, mi było trudno po prostu się z tym zgodzić i zapomnieć o tym. A teraz po prostu jak idę do Jezusa, mówię Mu o tym, co mnie boli, czego nie rozumiem i w ogóle jak się zachować. Słuchajcie, przychodzi Słowo Boże, przychodzi to ukojenie, Bóg ze swoim Słowem, ze swoją miłością wchodzi i to czuć po prostu, bo Nie wiem, jak to powiedzieć, bo <laughs> ja na przykład czuję to serce, prawda, że ono się zmienia, że ono jest inne, nie takie jak było. I to jest cudowne. Cudowne jest właśnie żyć z Jezusem, karmić się Jego słowem. I wszystkim życzę, żeby po prostu ta miłość Chrystusowa rozlewała się w naszych sercach. Amen.